To jest dobrze prosperująca piekarnia. Dzień dobry Państwu, Filip Denys, Biela Nieruchomości, gotowy biznes. Cena milion osiemset. To jest cena netto, do tego jeszcze doliczamy sobie wata. sto dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. To jest ulica Młynarska. Piekarnia nazywa się Damka, a Damkę to ja kiedyś miałem rower, więc postanowiłem, zareklamujemy to. Idziemy to? Dobra, wchodzimy. Cześć Iza. Czy ty już sprawdziłeś, kim ja jestem?
Tak, sprawdziłam.
Ten biznes oni sprzedają gotowy. Sufity, no lekko trzy metry. Co to jest sulce de leche? czterdzieści zyta za kurde de leche? Ja wchodzę do Auchan sześć złotych. Ja się rozbiorę. Jak to się nazywa?
Danish.
Danisz. Kiedyś byłem z jedną Danisz. Daj spokój, co mi nerwów napsuła. Ty masz wiedzę trochę o chlebie, o mąkach? Poczytaj, a my zaraz dojdziemy. Pa, toaleta. Państwo myślą, że wszedł sobie, naje się za darmo, jeszcze pobajeruje Izę. Nic z tych rzeczy. Iza tam pewnie o mąkach czyta. To jest i pod fryzjera dobre.
Nie, bo fryzjer jest obok.
No to go wygryziemy. Fryzjer, lodziarnia w jednym miejscu. Tu se go zje, tu mu robię irokezika albo na grzybka jak ja.
Co to?
Stare chleby. Jak nie ma lodziarni, jak jest? Ulubiona moja piekarnia Damka. Chłopie, widzisz to? To też przynależy do lokalu? Patrz, tu masz amerykański high school. Weź mi pokaż, jak się robi jakieś takie rzeczy. Dawaj, spróbujemy coś na zakończenie? Nie no, ale taki pies to chyba z dwieście koła, nie? Damy radę coś jeszcze za darmo?
O, widzisz, jak tam się jara?
Ty... Aha, tutaj jeszcze idziemy. I kto powiedział, że ja się na piekarza nie nadaję? No ktoś, kto umie piec. Proszę bardzo. Iza nam robi kawę, zapraszamy do zakupu tego lokalu. Być może jeszcze się spotkacie z Izą. Mamy to?